Pójdę jak prawdziwy mężczyzna od strony ulicy. Najwyżej za chwilę zobaczą Państwo takie... A może nie.
A to tylko dlatego, że tak kręci.
<laughs> Że lepiej mi trzymać kamerę w prawej ręce. No właśnie, tutaj jest nawet skrzynka pocztowa. No niewiarygodne. Ciekawe, to jakiś opuszczony budynek. Może kiedyś się odważymy i zeksplorujemy go. Ej, tu można wejść. Szanowni Państwo, na jednym ujęciu. Ojej, tu latają jakieś... Dzień dobry. Myślisz, że tu można wejść?
No nie wiem, się coś załamuje, ale idź.
Gdzie?
Do góry, schodek złamany.
Aha. No i teraz co? Narobiłem wam apetytu, to muszę tu wejść. No zresztą wcale nie muszę. Jak to zwykle bywa, nic tu nie ma. Ale nie zaszkodzi sprawdzić, nie? Puste pokoje. Piece. Aha. Ciekawe, taki piec w ścianie. Pomysłowe. A tu widziałem gdzieś jakąś gazetę. Gdzie ona była? To też pustawo. A teraz już nic nie widzicie. Ale jest umywalka. O, to jest umywalka. Ale wygląda, że tutaj po prostu ludzie się wyprowadzili. W sensie to nie jest opuszczone w takim znaczeniu, że po prostu zniknęli stąd obywatele, tylko po prostu się normalnie, kulturalnie wyprowadzili i zabrali wszystko ze sobą. No właśnie, zobaczmy jeszcze tę gazetę, która tu była przed momentem. O, tu jest gazeta, no właśnie. Tu jest gazeta. Zobaczmy, co w tej gazecie. Domy, mieszkania, grunty. Może jest też ta lokalizacja. Giełda Dolnośląska. Z kiedy jest ta gazeta? Zobaczmy. No to widzę jakaś większa, może tu nie ma okładki. No nic, będziemy szli w kierunku wyjścia. Basia czeka na dole, się niepokoi, czy przeżyliśmy, czy nie. Więc chodzimy. Jakby się wszystko tu zerwało, to jeszcze będą nagrania z góry. Chociaż.
Uff, udało się zejść. Jak tam ciocia drżałaś o wuja? <laughs>
Było tam coś ciekawego?
Było tam mnóstwo ciekawych rzeczy, same artefakty, złoto, kosztowności. A tutaj? Pokrzywy głównie. Tu są pokrzywy, ale tu jest też wejście. Dzień dobry. Nic nie widać. A tutaj z tyłu tego domostwa? Aha. Czyli te mieszkania na parterze mają wejście z tyłu. Ale ich tutaj stan jest jeszcze gorszy. Spójrzmy. Dzień dobry. Jak to tu wygląda? A. No to w ogóle też ciekawy pomysł, że wejście jest z tyłu. A jest ciocia? Ciocia gdzieś poszła. Okna zabite dechami. No, nic tu nie ma do oglądania. Drodzy eksploratorzy, jak tutaj przyjdziecie, to możecie sobie świadomie odpuścić, bo za dużo tu nie ma. Ściany się wyginają. Zaraz się to wszystko zawali. O, to też już coś spadło chyba. A tutaj też, o, dziury w podłodze. O, piecyk. Kiedyś pewnie był niezły. To kolejny piec kaflowy. Rury. Ale rury jeszcze dałoby się wyciąć ze ścian. Złomiarze jeszcze się nie popisali. O, tu rura. Tu rura leży. Jeszcze tu sporo zostało. A to jakieś gospodarskie. Zajrzyjmy. Ale raczej jak tam nic nie było, to tutaj tym bardziej. No właśnie. O, ale prąd? To może jeszcze jest prąd. Chociaż raczej nie. No ale już nie będziemy szli tam dalej. Dobra. Sprawdzone. Tak to wygląda mniej więcej w całej okazałości. Dobra, wracam do Basi. Nie no, tutaj to same skarby. Dało się do tych mieszkań wejść, bo wejścia są od tyłu. Wiesz? Ale chyba idziemy dalej. Z dobrych wiadomości to nikt mnie nie złapał.
Ale tam też okna zabite dechami. Tyle, że można podejść od tej strony. Zresztą pewnie do tego też by się dało podejść. Natomiast nie zmienia faktu, że nic tam nie ma. Niestety. Niestety. Zresztą co by to miało być? Ale nie możemy zrozumieć, dlaczego w pobliżu takiego pięknego zamku, w takiej pięknej miejscowości ktoś tutaj mógł, nie wiem, się wyprowadzić, bo to wygląda właśnie, że to nie jest opuszczone, tylko ci ludzie się wyprowadzili stamtąd. W sensie tam nie ma jakichś rzeczy osobistych, tam są jakieś właśnie, wiesz, piece, wszystko jest, wiesz, wszystko jest zabrane, uprzątnięte, nie? Niczego nie ma.